Siema, tutaj Mati Minecraft, aka Galaxy Man, Jack Canner and Bot. Co to w ogóle znaczy? Dzisiaj zagramy w Minecrafta na singlu. Stwórzmy nowy świat sobie. Co? Co to są za opcje? Wytyfy. Robimy świat. Nie, nie robimy nic więcej, tylko taki świat robimy. I mam nadzieję, że ten film wam się spodoba i ta seria. Możecie się, możecie zostawić łapkę w górę. Czemu to jest krzywe? Takie... To jest krzywo? To nie jest chyba na środku. Co to ma być? No dobra, szybciej to. Świat nam się załadował. Zacznijmy naszą nową przygodę w tej grze. Trzeba wykopać pierwsze drzewo. To jest najgorsze drzewo. Nie lubię tego drzewa, bo ma jakieś różowe deski głupie. Zmieniłem sobie skina w ogóle. Możecie zobaczyć, że mam takiego fajnego i mam pelerynkę w ogóle. Więc jestem po prostu prokoksem w tę grę. No ja mam nadzieję, że ten film wam się spodoba, bo ja tutaj właśnie nagrywam teraz Minecrafta. Zresztą jak sama nazwa kanału mówi, Mati Minecraft to właśnie jestem ja. Mogę wam powiedzieć ciekawostkę, że ja i F A P L to bananek, ale nie wiem, co zrobić z tą ciekawostką, więc nie wiem, szczerze mówiąc. O, to jest fajne drewno i krowy. Krowy będzie trzeba zabić na jedzonko. Pokażę wam dzisiaj, jak przetrwać pierwszą noc. Dziwne są te krowy, powiem szczerze. Ale mam nadzieję, że znajdziemy jakąś owcę terrorystkę. To by było bardzo fajne wtedy dla mnie. I moglibyśmy wtedy się pobawić trochę z taką farmą na przykład, żebyśmy zrobili to. By było, myślę, bardzo fajne. No i co? No robimy tutaj domek, drewno kopiemy. Nie wiem, ile będzie odcinków z tej serii. Czy wam się w ogóle spodoba taka seria? Eee, tutaj możemy zrobić coś takiego. Z Acacia Planks możemy zrobić craftinga, bo no to jest najgorsze drewno, więc zróbmy z tego. Zbudujmy z tego też yy, mieczyk, żeby zabić. Musimy zbudować też, dobra, już nie będę tutaj robił głupot. Kill off, żeby sobie utegować coś. A jaki jest w ogóle tryb świata? Normal, no spoko, niech będzie. Myślę, że to taki idealny, bo jestem początkującym graczem właśnie. Mamy dwa tysiące piętnasty rok, w sumie czternasty, znaczy trzynasty, dwunasty. Sorry, już mi się myli trochę. Ale właśnie mamy ten rok i teraz nagrywam Minecrafta, więc spełniam swoje marzenie. <laughs> Mini krowa, siema mini Mike, co ty tu kurwa robisz? Seria ta będzie bez przekleństw, yy, więc możecie to oglądać z całą familią, rodziną. Znaczy ja nie znam słowa familia.
No i idziemy grać w Minecrafta. Wykopmy sobie trochę kobla, bo kobla trzeba mieć. Bez kobla niemożliwy byłby świat. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi w tej grze, to ja wam to wszystko wytłumaczę. No, będzie tyle odcinków, że zrozumiecie i będziemy, będziecie mogli pograć. Może, może kiedyś spełnię swoje marzenie i zrobię serwer własny. I wtedy będziemy mogli razem pograć. Ostatnio y, Bremu wrzucił nowy film z ognistym, sobie oglądałem i się uśmiałem, bo to jest mój idol od zawsze. No, nie będę kłamał, no jednak Bremu, Bremu to jest taki człowiek, że ja go po prostu uwielbię. No jeszcze był kiedyś J J Joker, znaczy no jest J J Joker, ale ma teraz przerwę dwumiesięczną. Nie wiem, nie wiadomo czemu, ale on chyba nie żyje. Mamy tyle kobla, że możemy zrobić sobie piec. Sorry, jeśli jakieś cięcia będą głupie, ale ja dopiero się uczę montować, więc yy, nie bijcie mnie w komentarzu. Ale możecie napisać, że, że fajny film. Ja wtedy wam yy, dam lajka i, i nie wiem. Nie, nie wiem co jeszcze, ale nie możecie wymagać ode mnie za wiele, bo dopiero się uczę. Zróbmy sobie jakiś porządek w ekwipunku, bo to jest bardzo ważne. No i co? No tutaj, my... Ej, tu jest taki fajny płaski teren. To będziemy mogli tam zbudować swoją hawirę. Fajnie, fajnie, będziemy mogli pierwszą noc przetrwać w tej grze. Bardzo fajnie tak właśnie. Lubię sobie wrócić właśnie ze szkoły i pograć w Minecrafta z kolegami, bo właśnie jest dwa tysiące dwunasty i mam jeszcze kolegów. Zniszczmy trochę tego dirta, bo to nie ma co. Nie ma co, tutaj trzeba wyrównać teren. Powiem szczerze, że jest to całkiem sympatyczna sprawa. Chciałem powiedzieć, że ogólnie na tym kanale nie będzie nigdy w życiu vlogów, bo nienawidzę vlogów, w ogóle to jest kanał gamingowy, jak sama nazwa wskazuje, Mati Minecraft, aka Galaxy Man, więc tutaj musimy wyciąć te brzydkie drzewa, ale tak jak mówię, nazwa wskazuje na to, że tutaj będą gry, nie będzie jakichś kurde vlogów, bo vlogi to są dla jakichś słabiaków po prostu. Oj, przepraszam widzowie, ale niestety nie mogłem tego wyciąć, bo mi się program skraszował. Camtasia, Camtasia Studio osiem mi się skraszowała, niestety. Nie mogę tego wyciąć, ale to nic. E, ja nie wiem, wyszła właśnie jakaś nowa wersja Minecrafta. To jest... E... Nie wiem, nie wiem. O, jest tutaj na górze. To jest chyba jeden sześć. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że przyjmiecie mnie ciepło na tym YouTubie, bo chciałbym dla was nagrywać filmy z Minecrafta. No, może kiedyś nagram coś innego. Nie wiem jeszcze co, ale wydaje mi się, że jakbyście chcieli, to mogę nagrać Lego Batman dwa.
To jest, znaczy trzy mogę nagrać, bo dwójkę już grałem tyle razy, że mogę nagrać trójkę. No w sumie trójkę przeszedłem jeszcze chyba więcej razy. No dobra, to jest nieważne. Najważniejsze jest to, żeby wam się podobało, tak? Bo widzowie są dla mnie najważniejsi. Jeśli będziecie chcieli, to to nagram, więc napiszcie w komentarzu, a ja zrobię to, co byście chcieli. <laughs> Sorki widzowie, przypomniał mi się żart. Ale ja mam tylko te brzydkie drewno, nie mogę mieć ładniejszego. Chodźmy w takim razie wykopać trochę drewna. Drewno się zawsze przyda. Drewno jest jak y, woda. Bez wody nie przeżyjecie. A w ogóle to jest gówno prawda, bo na przykład ja sobie piję kolę i, i nie, nie piję wody. Jakoś żyję. To to nie wiem, co za w ogóle głupi, głupi mędrzec to wymyślił. Myślę, że to jest w ogóle jakiś, jakiś pajac prawdziwy. Nie wiem, szczerze mówiąc, widzowie. Jest to trochę niezrozumiałe dla mnie. W ogóle patrzcie, można zrobić farmę tych bambusów. No fajnie, fajnie. A, to trzcina jest, znaczy się. No, ale ja w ogóle... O, widzicie pióro? Teraz wygląda tak piórowo, a kiedyś wyglądało jak y, miecz. Kiedyś w starszej wersji Minecrafta, no to za kilka dni temu ona była. To właśnie jak sobie grałem, to no, w ogóle nie wiedziałem, jak zrobić crafting, ale się nauczyłem sam. To akurat jest mój wyczyn życia. No, ale powiem wam, że, yy, że to było właśnie w ten sposób, że ja chodziłem z tym piórem, bo ja tam zabiłem jakiegoś zombiaka i ja chodzę z tym piórem. A nie, bo to jeszcze nie była inna wersja, to po prostu był Minecraft y, demo. Demo Minecraft kupiłem, znaczy pobrałem. Bo po co, po co kupić grę? I, i właśnie w ten sposób to wyglądało, że wiecie, sobie chciałem popykać trochę, ale nie za bardzo miałem wersję Minecrafta normalną. No i, no i sobie, o, noc się zbliża. No nie. Ech. Miałem demo i ja sobie grałem właśnie w tę demówkę. No i to było fajne, ale ja właśnie jak zabiłem zombiaka, to ten pióro wypadało. I ja zawsze, no, no nie wiem, Feather, Feather, F A P L jest co najwyżej, a nie jakiś Feather, to nie wiem, jakaś podróba. No ale i tak to wyglądało jak miecz, no i ja wtedy myślałem, że to jest miecz, tylko że się, się zastanawiałem, dlaczego on tak mało bije. Czemu miecz tak mało bije? Przecież to jest nielogiczne kompletnie. Naprawdę nie wiem, w sumie do dzisiaj nie rozumiem, czemu tak było. Tutaj możemy zrobić takie nubskie O, ścianę. No, mój pierwszy domek nie może być jakiś piękny, bo ja nie umiem jeszcze budować fajnych, ale on, ja oglądałem J J Jokera. On budował ładne. I wtedy pomyślałem, wow, czemu J J Joker to nie może być mój brat? Tak kiedyś myślałem, yy, niedawno, znaczy się. I tak myślałem sobie, no, ale nie wiem. Ja nie wiem, nie, nie wiem. Mogę zrobić mięso, dobra. No nie, no z tego brzydkiego będę musiał budować sobie dom. No dobra, trudno. Widzowie, trudno, kiedyś to zmienimy. Widzowie, przecież ja nawet widzów nie mam jeszcze, o czym ja w ogóle mówię, sorry, ja się tak wczułem. Po prostu już tak mam. Masakra, wiem, widzowie, którzy nie istniejecie, ale no... Ale krzywo, co ja tu zrobiłem? Ja nie wiem, nie, nie, nie można robić tak brzydko, bo to jest takie strasznie brzyd-, brzydkie. To ja nie popieram takich brzydkich zachowań, jak budowanie brzydkiego domu paskudnego. Dobra, no tutaj zbudujmy to tak, no. Na razie to będzie tak wyglądało, no bo nie możemy sobie pozwolić na coś lepszego. Boję się, że jakiś creeper mi tu przyjdzie albo szkielet. Nie wiem, jak, jak uważacie? Napiszcie w komentarzu, ja, jaki jest wasz najstraszniejszy właśnie potwór. What the fuck, zombie? What the fuck? What the fuck? What the fuck? O Boże, Boże, zaraz umrę. What the fuck, zombiaki, zombiaki! Boże, ale mam ciarki teraz. Przestraszyłem się trochę. Może możecie dać łapkę w górę za to, żebym się nie bał. To się postaram następnym razem. Ale to to było po prostu straszne. To był cios poniżej pasa. Ja się boję, że creeper tutaj przyjdzie do mnie od tyłu, mnie weźmie. No ja się boję czegoś takiego. Ja tutaj widzę szkieleta, to ja nie chcę do niego podchodzić nawet, szczerze powiedziawszy. No ale dobra. Rozwa- Ty! Paruwo. Parówczaku! Proszę cię! Zgiń już. No i teraz mamy kości. Kości to jest coś, czego nie docenia żaden gracz Minecrafta, moim zdaniem. Moim zdaniem powinniśmy szanować kości. Kości są bardzo ważne w Minecrafcie. I ja tak... Nie, to drewno wykopałem. Miałem wykopać to szpetne. O Jezu. Dobra, dobra, spokojnie. O, tu jest takie idealne drzewo, które, o, które jakby się tutaj wbudowuje z ziemi w powietrze i w dalszą ziemię. Więc to jest takie No to jest po prostu piękne. Co mnie bije? Zombiaku, no bo zabije mnie zaraz. Będę musiał od nowa zaczynać wszystko. Będę musiał nowy film wtedy zrobić, bo nie, nie będę mógł pokazać, jakim jestem słabiakiem w tej grze. Masakra, masakra, naprawdę. No ale cóż, no. Yy, dobra, nie wiem. Zbudujmy sobie drzwi, ale już z tego lepszego drewna, bo to po prostu jest... <laughs> Dobra, to wygląda jak taka sraka. No, zróbmy z tego paskudnego. Przynajmniej będzie pasowało, no bo co to jest? Uuu, mam pół serca! What the fuck, man? Muszę się zabarykadować trochę. Nie no. What the fuck? Co ty wymyślasz? Dobra. Ha, jestem bezpieczny i co teraz zrobisz? Łap serdaku. Uj! Dobra. Faktycznie się teraz przestraszyłem. Zjedzmy sobie żarełka. To jest zawsze poradnik, jak przetrwać pierwszą noc w Minecraft. Tak, właśnie to. To właśnie to wygląda. Ja nie mam w ogóle, kurde, kobla. Muszę pójść sobie do jaskini. Muszę zrobić sobie jaskinię w domu, no trudno. Życie wymaga poświęceń, tak mi zawsze mówi właśnie. Eee, nie wiem kto. Nie wiem kto tak... O, węgiel. Idealnie. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Czy to był zapis zapisywania? Kiedy coś takiego jest w Minecrafcie? No nie wiem, w demówce tego nie było. Więc to jest dla mnie po prostu dziwne. dwadzieścia pochodni starczy. Skorzystajmy z drugiej ręki. Dodali taką funkcję też, bo w demo tego nie było, ale teraz już jest. Nie wiem, no mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Jednak powrót Mati Minecraft po tylu latach to jest coś wielkiego, nie? To jest to tak jakby J J Joker wrócił, ale on już nigdy nie wróci. No niestety, niestety, no piękne czasy się skończyły. Ale teraz się zaczynają kolejne piękne czasy, bo wrócił Mati Minecraft aka Galaxy Man. Tylko chciałbym napomknąć, bo to jest całkiem istotny klucz. Jaki klucz? Nie wiem, jaki klucz. Dobra, zbudujmy, znaczy rozwalmy to. Tutaj może nikt nie przyjdzie, ale na wszelki wypadek zabuduję tym, ponieważ chciałem zrobić to. Yy, a nie, ja nie chcę pochodni więcej. Ale zrobiłem kup. Co ja... Nie wiem, widzowie, nie pytajcie mnie, ja po prostu jestem specjalny na swój sposób. No bo jakby nie patrzeć, prawdziwy youtuber musi być yy, swój sposób, bądź na swój sposób specjalny. Bo czym byłby youtuber bez specjalności? No właśnie, byłby nikim. Dlatego ja nie będę nikim, tylko będę taki fajny. Mam nadzieję, że też tak uważacie. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Mm, chodźmy sobie wykopać trochę piachu. No bo piach się przyda do zbudowania szyb i w ogóle w ogóle fajnych rzeczy. No. Fajnie, fajnie jest. Fajnie, można... Super dziura. Super dziura po prostu, ale masz fajną dziurę w tej grze. Boże, nie wiem, kto to wymyślił. Ale to, nie wiem, jakiś zboczuch tutaj robił tę grę, chyba tak mi się wydaje. Spoko, spoko, ja się, mam nadzieję, że nie, nie napotkam tutaj Herobrine'a. Nie wiem, wy wierzycie w to, że Herobrine istnieje, bo ja trochę tak. Jednak jest to, nie wiem, trochę straszne, powiem szczerze. Co to pływa? Ryby? Ale, ale Meksiko. Znaczy, Meksyk. Meksyk totalny. Dobra, tyle chyba wystarczy piasku. Pobiegnijmy, bo tu pająk jest jakiś. Jak nie, chc- nie chciałbym wejść w paradę. To by mogło się źle skończyć. No i teraz możemy przepa... Co to tu robi? Czy ja tego tu nie dałem nawet? Co? Nie wiem, to jest, to jest pierwszy znak Herobrine'a, że on tu jest. Nie wiem. Posadźmy sobie trochę drewna. Może tutaj trochę, tutaj. Ładne drewno możemy tu... Co ty robisz? Jezu, pająk. Najgorzej. A co robi, jak się nie da się zjeść oka pająka? Mi się wydaje, że w demówce się dało. Ale no spoko. Może jednak mi się tylko tak zdawało. Weźmy sobie te sadzonki. I... No i posadźmy gdzieś tutaj, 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 tu, bo to brzydkie drewno możemy tutaj dać. Bo czemu by nie? Można tak zrobić, bo to jest jednak wspaniała rzecz. Ja tutaj myślę o wielkich budowlach na tym świecie. Chciałbym, żeby ten świat się rozrósł i był naprawdę takim wspaniałym imperium, bym tak powiedział nawet. Zróbmy szyby. Eee, może powoli, powoli budujmy to, bo jak tutaj przyjdą jakieś głąby, parówczaki nimi.
niemiłe. Będzie całkiem niemiło. No what the fuck, man? Co ty robisz? Zombie! Nienawidzę zombiaków. Nienawidzę zombiaków. Nie są tak straszne jak inne tego typu stwory, ale wciąż są one po prostu dołujące. Powiem, powiem w ten sposób. Dołują mnie oni. Taki zombiak na przykład, co sobie zginie, to to tam nie jest zagrożeniem, ale, ale gdyby miał nie zginąć, jakby tu creeper podszedł, to by mi wysadził dom. Super, to po prostu obmyśliłem. Sobie stanąć w przejściu. Dobra, wyjdźmy na chwilę. On już tak nie żyje. Ten creeper tu jest? Nie ma już tego creepera. Dobra, chyba on zginął. Dobra, boję się tej walki trochę, wiecie. Nie wiem, creepery są najgorsze po prostu. O, ale mamy teraz proszek z creepera. Ja lubię, lubię proszek z creepera. Jest to bardzo ważny przedmiot. W sumie to nie, ale jak chcecie T N T zrobić, to, to teraz możecie zrobić. Nie wiem, po co w ogóle robić T N T. A może się kiedyś nam przy... przyda. Co ja tu zrobiłem? O Boże. Boże, Boże. Pożal się Boże. No i pięknie. Widzicie, widzowie, w ten sposób przeszliśmy, yy, przetrwaliśmy całą noc i, i dzień, więc przetrwaliśmy dzień i noc. W następnym odcinku zrobimy fajne rzeczy i to już jest tyle. Dajcie suba, s-, łapkę w górę. Dzwon, dzwon, dzwoni w wiosce villagerów. I to jest tyle. W następnym odcinku fajnie będzie. Na razie. Yo, siema.